Assalamu alaikum. Ramadan to miesiąc pogłębionej duchowości. Jest to czas wzmocnienia wiary, zbliżenia się do Allaha subhanahu wa ta'ala poprzez akty kultu. Obejmuje to modlitwę, ponieważ jest to jedyny miesiąc, w którym muzułmanie modlą się taraweeh, specjalną nocną modlitwę odprawianą po wieczornej iszy. Modlitwa taraweeh jest modlitwą sunny, dobrowolną, wykonywaną w ciągu miesiąca Ramadan. Odmawia się ją po modlitwie Isza i przed modlitwą Witr. Jej nazwa pochodzi od arabskiego słowa taraweeh, co oznacza odpoczynek i relaks. Dzieje się tak dlatego, że modlitwę wykonuje się w nastroju spokojnym i zrelaksowanym, z przerwami pomiędzy każdą serią rakatów. Podobnie jak w przypadku innych aktów kultu, np. odprawianie zikr, czytanie Koranu i tym podobne, podczas Ramadanu zaleca się modlitwę taraweeh. W ramach modlitwy zwiększamy nasze połączenie z Allahem subhanahu wa ta'ala i zdobywamy więcej nagród z każdym rakatem. W jednym z hadisów przekazanym przez Abu Hurairę prorok Muhammad sallallahu alaihi wasallam powiedział nawet: ktokolwiek stanie w dobrowolnej nocnej modlitwie Ramadanu z wiarą i nadzieją na nagrodę, jego poprzednie grzechy zostaną odpuszczone. Dlatego widzimy, że istnieją znaczące nagrody za odmawianie nocnych modlitw, w tym taraweeh w miesiącu Ramadan, kiedy każdy dobry uczynek jest mnożony bardziej niż w jakiejkolwiek innej porze roku. Wykonywanie modlitwy taraweeh ma wiele zalet, ponieważ pielęgnuje wszystkie aspekty naszego ja i ciała. Długa i spokojna sesja modlitewna pozwala nam zastanowić się nad naszą relacją z Allahem subhanahu wa ta'ala. W każdym działaniu zbliżamy się do naszego Stwórcy. Zyskujemy większe uznanie dla Niego i będziemy szukać więcej Jego przebaczenia i błogosławieństw. Regularne wykonywanie modlitw taraweeh wymaga dyscypliny i zaangażowania. Długie sesje modlitewne zachęcają nas do efektywnego zarządzania czasem. Namawia nas, abyśmy nadawali priorytet naszym obowiązkom duchowym, a jednocześnie wypełniali nasze codzienne obowiązki. Pomaga nam także rozwinąć większą samodyscyplinę, którą możemy zastosować także w innych aspektach naszego życia, nawet poza Ramadanem.
Modlitwy Taraweeh nie tylko pomagają naszemu zdrowiu duchowemu i psychicznemu, ale także korzystnie wpływają na nasze zdrowie fizyczne. W pewnym sensie przedłużona sesja modlitewna pomaga nam uzyskać więcej ćwiczeń. Działa jako trening, ponieważ jego działanie pomaga poprawić zdrowie serca, zwiększyć elastyczność i zmniejszyć poziom stresu. Sposób, w jaki modlimy się taraweeh, wzmacnia również nasze poczucie jedności i wspólnoty. Wiele meczetów i domów kultury oferuje wspólne modlitwy taraweeh, podczas których muzułmanie ze wszystkich środowisk spotykają się, aby się modlić i oddawać cześć Bogu. To poczucie wspólnoty jest szczególnie ważne w miesiącu Ramadan. Dwie najpopularniejsze metody modlitwy taraweeh to metoda 20 rakatów i metoda 8 rakatów z krótką przerwą po każdych 4 lub 2 rakatach. Niezależnie od zastosowanej metody, każdy rakat zaczyna się od recytacji sury Al-Fatiha, po której następuje inny fragment Koranu. Następnie po zakończeniu modlitwy taraweeh odmawia się modlitwę Witr. Gorąco zachęca się również do wykonywania taraweeh w zborze, ponieważ jest to sunna proroka Muhammada, sallallahu alaihi wasallam. Jak zostało przekazane przez Abu Dhara, niech Allah będzie z niego zadowolony, wysłannik Allaha, sallallahu alaihi wasallam, powiedział: ktokolwiek stoi za imamem, aż skończy, jest to równoznaczne ze spędzeniem całej nocy na modlitwie. Ogólnie rzecz biorąc, modlitwa taraweeh jest znaczącą praktyką Ramadanu. Daje nam szansę na połączenie się z Allahem, szukanie Jego przebaczenia i wzmocnienie naszej iman, wiary. Chociaż istnieją różne metody wykonywania modlitwy taraweeh, która jest często wykonywana w zborze, najważniejszą rzeczą jest, aby robić to szczerze i z oddaniem.